Cześć, dzień dobry, witam Was cieplutko z tej strony Aga. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Szybki łyk porannej kawy. I pomyślałam, że może powinniśmy nazwać tę serię właśnie Finanse przy kawie albo porozmawiajmy o finansach z Agą przy kawie. I kilka dni temu na Instagramie podzieliłam się z Wami moimi przemyśleniami dotyczących moich inwestycji. Część z nich mam dopiero od kilku miesięcy, część z nich mam już od kilku lat, część z nich mam od kilkunastu lat. Nie o wszystkich Wam powiedziałam wcześniej. Mam kilka asów w rękawie tutaj. I pomyślałam, i wtedy właśnie pojawiło się mnóstwo wiadomości od Was z zapytaniem, od czego zacząć, co i jak, że wiem o tym, że to jest temat, który jest w sumie z jednej strony tematem tabu, niezbyt dużo osób o tym mówi, myśląc sobie, może to jest czarna magia i na początku mogłoby się tak wydawać, ale ja postanowiłam sobie, było takie kilka punktów przełomowych w moim życiu, które po prostu powiedziały mi, że muszę w końcu się za to wziąć i wzięłam się. I pomyślałam, że podzielę się z Wami moją tą drogą i może kogoś zainspiruję do tego, aby coś właśnie w swoim życiu zmienić i mieć większą kontrolę nad finansami. Domyślam się też, że wśród Was będzie jakiś odsetek osób, które pomyśli sobie, no dobra, ale jak ta kobieta z internetu ma mi mówić na temat finansów, jak mam się jej słuchać, jak mam jej ufać, skoro ona sama nie jest milionerką. I tutaj, <laughs> słuchajcie, pojawia się pierwsza rzecz, którą chcę Wam dzisiaj powiedzieć, że wcale nie trzeba być bogaczem, wcale nie trzeba być milionerem do tego, aby zacząć inwestować. Inwestycje są praktycznie dla każdego, nawet dla osób, które zarabiają minimalną kwotę. I ja zdaję sobie z tego sprawę, że żyjemy w trudnych czasach, że wszystko w sklepach, jedzenie, ubrania, kosmetyki, wszystko staje się coraz droższe. Ale w zależności od tego, jak sobie ustalicie to wszystko w głowie, co jest w tym momencie dla Was najważniejsze, będziecie w stanie odłożyć nawet minimalną kwotę, która po jakimś czasie przyniesie Wam satysfakcję, a także też dodatkowe pieniążki, które będziecie mogli sobie wydać na jakikolwiek cel, jaki sobie zamarzyliście. I oczywiście trzeba być realistą, bo nie twierdzę, że w przeciągu roku będziecie w stanie, czekać, jakaś muszka mi tu lata, będziecie zaoszczędzić na depozyt na dom w Londynie, bo <laughs> musielibyście naprawdę bardzo dużo zarabiać i bardzo dużo odkładać, ale małymi kroczkami na pewno wierzę w Was, że jesteście w stanie zrobić naprawdę dużo. Aby najlepiej określić to, ile jesteście w stanie odkładać na inwestycje w ciągu miesiąca, najlepiej będzie właśnie przeanalizowanie Waszego domowego budżetu po wypłacie, po opłaceniu wszystkich rachunków, zobowiązań, ile Wam zostaje i ile z tej kwoty jesteście w stanie odłożyć na inwestycje. Ja wiem, że dużo też osób najpierw odkłada i powinny też udać na taką poduszkę finansową, ale ja znalazłam moim zdaniem sposób, który pozwala mi odkładać te pieniążki Z całkiem sporą stopą zwrotu, z możliwością dostępu do nich, jeżeli ewentualnie będzie jakaś nagła sytuacja. Także dzisiaj nie powiem Wam konkretnie o jakichkolwiek instrumentach inwestycyjnych. Dzisiaj chcę Wam tylko taką właśnie dać motywację do tego, że trzeba po prostu zacząć, że nie ma na co czekać. Kolejny powód, dostałam też od Was wiadomości, dziewczyna mi pisała, że ma 42 lata, że już jest dla niej za późno. I ja mówię, ale na co jest za późno? Oczywiście, że o wiele lepiej byłoby zacząć, jak się ma 20 lat, ale nie oszukujmy się, w wieku 20-30 lat mamy też inne obowiązki i nie zawsze mamy głowę, która będzie w stanie myśleć o inwestycjach i o przyszłości, która będzie za 30, za 40 lat. I nie ma co się, słuchajcie, biczować <laughs> codziennie, myślę sobie, że kurczę, zmarnowałam tyle lat swojego życia, że mogłam to wcześniej ogarnąć. Ja jestem na siebie troszeczkę zła, że za to się wcześniej nie wzięłam, ale zdaję sobie z tego sprawę, że moje życie w pewnym momencie wcześniej po prostu by mi na to nie pozwoliło, moje finanse by mi na to nie pozwoliły, moja mindset była zajęta, moja głowa była zajęta czymś innym i ciężko jest ogarnąć wszystko, musimy być mili dla siebie, ale fajnie jest właśnie mieć taką świadomość, że jak się już zacznie, to potem już będzie łatwiej, ok? Kolejna kwestia to też coś, co mnie zawsze śmieszy i ja w sumie też żyłam w tym błędzie, to przeświadczenie, że inwestycje to jest coś, że inwestujesz dzisiaj i jutro już jesteś milionerem, że po prostu po kilku dniach zwrot inwestycji się jest 1000 razy większy, milion razy większy i jesteście milionerami już. To niestety też tak nie działa. Oczywiście są sytuacje, kiedy wasza inwestycja będzie ogromnym sukcesem, ale to się zdarza raz na... Trzeba być w dobrym miejscu, w dobrym czasie, z dobrą gotówką. Mam w sobie jednego znajomego, który mi opowiadał historię właśnie, gdzie był po prostu, tak jak mówię, w dobrym czasie, w dobrym miejscu i dosłownie z dnia na dzień stali się milionerami. W sumie mam dwójkę takich znajomych, ale to też wiąże się z ich wcześniejszym przygotowaniem, bo doskonale wiedzieli, w co inwestować, w którym momencie swojego życia, mieli też na to środki i akurat tak się stało, że się bardzo wzbogacili. Ale zazwyczaj to wygląda na tej zasadzie, że co miesiąc regularnie odkładasz pewną sumę pieniędzy, która po jakimś czasie, nie po tygodniu, nie po dwóch, nie po roku, czasami nie po 5 latach, albo po 10, po 20, po 30, wtedy widzimy jej prawdziwe efekty. I zanim pokażę Wam jeszcze coś, co moim zdaniem będzie game changer, chcę powiedzieć o jeszcze inne rzeczy, która też, to wszystkie są wiadomości, słuchajcie, od Was. Nie ma lepszej Nie wiem, to nie jest inwestycja. Nie wiem, jak to nazwać. Nie ma lepszej metody na oszczędności niż chowanie kasy pod materac albo do skarpety. To jest wiadomość od Was, że nie ma nic lepszego w tych niepewnych czasach. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam. Oczywiście fajnie jest mieć jakąś tam gotówkę, ale nawet w wypadku wojny to nie jest tak, że wszystko nagle się zamknie i nie będzie dostępu do tych biur maklerskich. To nie tak działa. Ale załóżmy, że włożę 1000 funtów odłożonych, ciężko uciułanych i sprawdźmy, co się będzie działo, jeżeli bym zostawiła je na 5 lat. Tak się wydaje, 5 lat to długo. To nie jest długo, czas bardzo szybko mija. I co by się stało, jeżeli bym tę samą kwotę odłożyła na 5 lat, na 10 lat i załóżmy, że będę dokładała oszczędności, no załóżmy około stówkę miesięcznie. Patrzymy teraz na kalkulator odsetek składanych, złożonych, który pozwala Wam się pobawić i pozmieniać te kwoty. I to jest chyba najlepsze obrazowe przedstawienie tego, jak się sytuacja może zmienić w zależności od tego, na jak długi okres Wasza inwestycja będzie rosła. Tutaj założyłam 1000 funtów, tak jak mówiłam Wam wcześniej, przy 5% zwrocie, który jest możliwy na przykład przy oszczędzaniu na ISA, Cash ISA. Dodatkowo zmieniam tutaj, widzicie, lata i im dłużej się odkłada, tym ta kwota rośnie o wiele więcej. Tutaj postanowiłam też zmienić kwotę oprocentowania do 8%, która jest generalnie średnią kwotą przy na przykład inwestowaniu w akcje, różne obligacje. I w zależności od tego, jaki będzie miesięczny depozyt, ile będziecie dopłacać, ja tutaj akurat wpisałam 200 funtów, w zależności od tego, na jak długi okres czasu te pieniążki odkładacie, zobaczcie, jak ta kwota się zmienia dosłownie diametralnie. I to jest po prostu szaleństwo. I właśnie zastanówmy się, czy przy odkładaniu tych pieniążków do skarpety byśmy byli w stanie tyle samo odłożyć. Chciałabym Wam też pokazać coś jeszcze, co by się wydarzyło, jeżeli na przykład włożylibyście maksymalną kwotę, którą można rocznie włożyć, czyli 20 tysięcy funtów, albo na cash ISA, czyli na taką ISA, gdzie macie dostęp do pieniędzy, w zależności od różnych firm, które ISA oferują, ale część z nich oferuje Wam na przykład, że właśnie w razie wypadku możecie wypłacić pieniążki, dowolną kwotę 3 razy w ciągu tego okresu i załóżmy, że wpłacicie na nią 20 tysięcy funtów, czyli maksymalną kwotę, jaką możecie wpłacić w ciągu roku, i mój bank zaproponował mi w tym momencie 4,8%. To nie jest oczywiście na 5 lat, to jest kwota na jeden rok, tak? I obliczam sobie, że jeżeli wpłacę maksymalną kwotę, to na cash ISA będę mogła zaoszczędzić 981 funtów 40 pensów.
Też jeszcze jest bardzo dobra informacja, że to jest kwota, która nie jest opodatkowana. Także te pieniążki wszystkie zostają dla Was. Przeciwnie, w przypadku innych inwestycji one są opodatkowane, ale też od pewnego progu. W tym roku, w następnym roku podatkowym one się niestety zmniejszy troszeczkę. Ale zwróćcie uwagę, że co mogłabym zrobić, jeżeli tę samą kwotę wrzuciłabym na stock and shares, czyli na akcje i obligacje. I też jest udowodnione, że na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat są oczywiście spadki, są gorsze momenty, są lepsze momenty, ale załóżmy właśnie średnia to jest 8% zwrotu, po raz kolejny na rok, ta sama kwota 20 tysięcy funtów. Zobaczcie, jak zmienia się w tym wypadku wasz zarobek. To jest 1700 funtów dodatkowe. Zwróćcie uwagę, jak on się by zmienił, jeżeli bym zmieniła czas, ok? Czyli zamiast jednego roku robię to na 5 lat, nie składając dodatkowo nic innego, tylko po prostu te pierwsze 20 tysięcy. Zobaczcie, po 5 latach ta kwota zwiększyła się o połowę, tak? Czyli mam dodatkowo 50%, 48, prawie 49%. Zobaczcie też, jak ta kwota by się zmieniła, kiedy bym do tych 20 tysięcy funtów dokładała też w przyszłym roku, załóżmy depozyty, po 500 funtów miesięcznie, ok? Załóżmy i zobaczcie na to. Pewnie część z Was też złapie się za głowę, no dobra, ale od czego zacząć, nie mam pojęcia. O tym będę mówiła Wam w przyszłych odcinkach, jakie są różnice pomiędzy właśnie tymi długoterminowymi inwestycjami, krótkoterminowymi. Tutaj Wam pokazałam przykład, no, tych na przykład ISA, która jest dość krótka. I jeżeli chcecie, polecam Wam w Polsce kanał Marcina Iwucia, który jest świetny i właśnie on pomaga budować Waszą finansową fortecę, a ja mam też kilku swoich takich tutaj brytyjskich youtuberów, których bardzo lubię oglądać, no bo jakby nie patrzeć, to jest coś, co jest w moim przypadku bardziej do mnie pasujące, no bo mieszkam w tym kraju, tutaj się rozliczam z podatku i żyję według zasad tutaj tego prawa, tak? Też Wam dam tutaj na dole kilka osób, które dają fajne rady i które powolutku pokazują Wam właśnie, jak stać się niezależnym i mam nadzieję cieszyć się w przyszłości fajnym życiem na emeryturze. I nie tylko.